Cześć, witajcie, ja jestem Faust i... Tak jest, tak mniej więcej wyglądała moja reakcja, gdy niedawno otrzymałem od Kixunia prezent. Przepustka wczesnego dostępu do gier rankingowych. Dzięki wielkiej Kixunio ten itemek pozwala mi grać kiedy tylko zechcę w beta competitive'ach. Tak więc cóż, no strasznie się jaram. No i co? Zagram sobie właśnie dzisiaj jednego. Tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, będą się teraz pojawiały w najbliższym czasie, znaczy pojawi się jeden taki duży poradnik do Man versus. Machine. Ale najpierw pogram jeszcze różne takie losowe gierki typu competitive, typu właśnie jakieś publiczne. No i tak. Miałem też drobne problemy z O B S-em, czyli moim sprzętem do nagrywania, ale powinno być już w miarę ok. Zmniejszyłem trochę grafikę, możecie zauważyć na przykład po rzeczach. Klatki już aż tak tragicznie nie spadają, chociaż no bywało gorzej, to i tak, i tak magii nie ma, ale no da się grać, że tak powiem. O shit, od dwóch stron mogłem się aż tak bardzo nie wbijać. Um, widzę, że jeden z, z naszych opuścił grę, ludzie już zaczynają wychodzić. No ja pogram jeszcze chwilkę, skoro już zaczęliśmy, skoro miałem taki fajny start, to jedną rundę możemy zagrać, zanim wyjdziemy. No bo właśnie to jest też zmora tego. Wydawało mi się, że na stres testach, kiedy ludzie mają ograniczony dostęp, to wychodzą. A tutaj się okazuje, że tak naprawdę Um, tutaj się okazuje, że tak naprawdę ludzie, którzy mają dostęp do tego ciągle praktycznie wychodzą z tych, z tych gierek. To jest słabe. Naprawdę to jest smutne. Okej, wygrali rundę. Mogę zagrać jeszcze e, połowę następnej i wtedy wyjdziemy. E, dobre jest to, że właśnie jak się wyjdzie, to nic się nie traci, e, kiedy z drużyny właśnie ktoś wyszedł. E, no i zauważyłem, że też są kary. Raz mnie wywaliło, jak skraszowało mi Team Fortressa. Raz mnie wywaliło, aha, jestem sam na całą ich drużynę. Don't kill me, Plox. Jestem sam na całą ich drużynę. Nie, nie na całą, na pięciu. Zobaczymy, jak, jak się zachowają. Wyjdę im naprzeciw. Skaucioch pobiegł po prostu. Ten skaucioch strzela do mnie, ten też. No, nie są zbyt rozrywkowymi ludźmi, więc po prostu opuścimy grę. Oni nic nie dostaną za ten mecz, ja nic nie stracę. E, taki plus w minusie, minus w plusie, no ale tak czy owak, chcę zagrać jeden dobry meczyk. Wiecie co, to jest właśnie też słabe, bo ten system zaraz, może jeszcze zanim wyszukiwanie. Widzicie, to jest moja ranga, jestem w połowie drugiej e, i to działa tak, że po wygranej dostajemy punkty, jakiś niewielki ułamek, może jedna dwudziesta.
Po przegranej tracimy te punkty. Czasem troszkę więcej, czasem troszkę mniej i praktycznie wyjść z tej jednej rangi jest dosyć ciężko, że tak powiem. Nawet globalnie em, tych rang najwyższych jest kilka, wiadomo, i to skutkuje tym, że jak tych graczy jest bardzo wielu, to praktycznie ci z wysokimi umiejętnościami trafiają na tych z niskimi. Bo na tej randze świeżak ci, co mają zero punktów, a ci, co są już prawie u drugiej rangi, to jest przepaść. Żeby nabić do drugiej rangi, to trzeba naprawdę kilo soli zjeść e, grając. No ja do tych najlepszych nie należę. Nawet do tych lepszych z gorszych. E, Tym jestem raczej takim średnim z gorszych. E, Ale cóż. Staram się jak mogę, prawda? I robię dla mojej drużyny wszystko, co trzeba. I nie mogę się doczekać w sumie też e, gierek dziewięć na dziewięć. E, Bo wiadomo, sześć na sześć, no to muszą być skauty, muszą być, um, muszą być demomeny, muszą być soltki. A ja praktycznie nie preferuję żadnej z tych klas. No może scoutem trochę, może demomanem, ale soltkiem to prawie w ogóle nie umiem. No, znowu jeden z graczy wyszedł. I znowu musimy wyjść. No widzicie, tak to mniej więcej działa. Szkoda trochę, ale nie chcę tego ciąć, nie chcę ciąć tego materiału, bo chcę sobie pogadać trochę i akurat jak nie ma gry, to mam okazję. Tak więc jeśli was nie interesuje moje głupie gadanie, to możecie sobie przewinąć, ale, mm, ale właśnie mogę w końcu wspomnieć na temat tych biletów. Otóż, moi drodzy, te bilety działają tak, właśnie skąd miał ten, ten bilet Kiksunio. Kiksunio otrzymał bilet i ten bilet w czasie generuje następne bilety. Tak, tak to działa. Że po prostu ten bilet, mając w ekwipunku, on się mnoży. Z jakim czasem nie wiem dokładnie, ale on się po prostu mnoży i można rozdawać znajomym i tych graczy na tych serwerach jest więcej, więcej, tak. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. I mi się podoba w sumie. I jeśli będę miał wolny bilecik, a może to się na długo nastąpi, nie wiem właściwie w jakim czasie to się generuje. Kiksunio mówił o tym z dwa tygodnie temu, że dostał ten bilet i dopiero niedawno właściwie dał mi. Może dał komuś po drodze innemu jeszcze, nie wiem, który byłem w kolejce. No, tak czy owak. Okej, ludzie dołączają. Już myślałem, że wychodzą, ale nie, jest okej. Mamy snajpera z Festive Sniper Rifle? Nie, co to jest za skin? Karabin, karabin snajperski gwóźdź do trumny z dekoracjami. Wersja świąteczna. Skin wersja świąteczna, ciekawe. Czyli taki Festive Sniper Rifle, tylko że ze skinem. Fajna sprawa według mnie. Te skiny ogólnie myślę, że coś tam wnoszą do gry, ale jednak to jest takie bardzo C S-owe i niekoniecznie mi odpowiada. No ale tak czy owak, um, nie przeszkadza mi to jak najbardziej, nawet proszę bardzo, mam jeden skin na, na Pyro, nie wiem jak go się pokazuje. H? F? F-ką. No, mam tutaj taką krew.
No, spoko, spoko skinik. Bardzo, bardzo fajny według mnie. A, ła, to jest ten, ten heavy z poprzedniej gry. Głupi śmieć. No i możecie zobaczyć oczekiwanie na graczy. U nas są wszyscy, w ich drużynie jest pięciu i czekamy na jednego, który wylazł. Perfidnie wylazł i trzeba czekać na niego dwie minuty ponad i po tych dwóch minutach dalej trzeba będzie czekać. To jest słabe. Liczyłem, że może jak zacznę nagrywanie, to nikt taki się nie trafi, no ale w tym momencie chyba będę musiał zrobić jakieś cięcie czy coś. Nie wiem, nie mam pomysłu. Au, zabili mnie. Dobra, tak czy owak. Mm, no nie wiem, no. Czy mam coś jeszcze więcej do powiedzenia? E, mogę wam pokazać moje seciki ogólnie, bo wcześniej nie miałem jakoś tak okazji bardziej. E, to jest mój skaucioch. Możecie go zobaczyć w sumie w ten sposób. Tada. E, na rankedach używam go z, ze wściekłym mlekiem. Dobre, dobra pomoc dla drużyny. E, kiedy wroga drużyna puszuje wszystkich sześciu, na przykład na wąskiej, mm, wąskiej przestrzeni, no to rzuca się w nich mleko i praktycznie zadawanie im obrażeń równa się, e, równa się, równa się leczeniu i to jest bardzo użyteczne. No tylko trzeba tym mlekiem trafić. Ok, zauważyłem, że gościu dołączył. Jednak. O dziwo. Dobra, na skauciocha się nie nadaje. Nie wiem, jakoś nie czuję tego. Może to przez, przez te lekkie lagi, przyznaję, ale przy nagrywaniu niestety obraz nie działa mi tak płynnie, jakbym chciał. Czy to wina komputera? Nie wiem. Może potrzebuję formatu, wiecie, czyszczenia ze wszystkich śmieci systemowych i tak dalej. Może to przez Windowsa dziesięć, bo praktycznie kiedyś nie miałem z tym żadnych problemów, z Team Fortressem, że tak powiem. No ale cóż. Dobra, za chwilę zaczynamy grę. Tamci tam rozgrzewkę prowadzą. No dobra. Moi drodzy, zaczynamy odliczanie. W końcu mam nadzieję na dobrą gierkę. I tak patrzę, że nie mamy medyka, więc wezmę medyka. Z Kritzkriegiem może się udać. Mamy zdecydowanie za dużo, za dużo tych scoutów. Definitywnie za dużo scoutów.
Medic, are you serious?
Okay.
Hey!
Okay.
Nie wiem, co ci goście, o co im chodzi. Właściwie leczyłem gościa z equalizerem, żeby szybciej nabić sobie. No, żeby szybciej nabić sobie... No shit.
Okej, Uber, dajcie mi Ubera. Nikt w ogóle się mną nie zajmuje. Teraz w końcu coś zaczęło we mnie strzelać. Dobra, mam Ubera, skaucie. Szykuj się. Shit. Strzelaj w nich tam. No i tyle. Mein God. Nie, nie. Za mało mamy, mamy trzech z tych, jak oni się nazywają, scoutów i co my mamy tutaj zrobić, moi drodzy? I tak, o dziwo, mam najwięcej punktów w drużynie. Jakieś mają problemy.
Stop using quick fix, that's fucking shit.
Okej, muted. Który to jest gościu? A. Dobra, zajmę się tym później.
Das macht man aber nicht, Faust.
To jest Wolf, jakieś gówno. E, community naprawdę na rankedach zawsze się szmaci. Po prostu pff, nie potrafię tego zrozumieć, ale na publicznych grach wszyscy są milusi i tak dalej. Ale gdy wchodzi rywalizacja, to naprawdę e, ludzie praktycznie zwierzęceją. To jest słabe. So much. Gdzie jest moja drużyna, żebym ją mógł leczyć? Chodźmy, walczmy. Okej. Nie nadążam leczyć mojej drużyny. Naprawdę staram się, ale ja najlepszym medykiem nie jestem. Powinienem chyba też wymienić Blutsaugera na... Ach, no i zaszli nas od flanki. No, nie chcę nic mówić, ale nasza drużyna nie robi kompletnie nic. Chociaż nie chcę brzmieć jak, jak dzieciak, który narzeka na drużynę, ale no... No gdzie tu jest damage, my friends? Gdzie tu jest damage? Mamy dwóch scoutów, dwóch soltków, demomena i... No i mnie. No ale no please, szanujmy się, prawda? Szanujmy się. Okej. Niby tam przejmujemy prawie już punkt. No ale oczywiście musieliśmy go stracić. Okej, nice.
What the?
Du bist dumm.
<laughs> Mają dwóch medyków, mein God. Co to ma być? Ech. Dobra, wezmę jakąś klasę, która robi damage, bo widzę, że w mojej drużynie no, no nie zaznam takich ludzi. O, wspaniały. Drekinger Dan, cztery punkty. Gratuluję, przyjacielu, jesteś naprawdę dobrym graczem. Pozdrawiam cię serdecznie. I tak się robi damage. O, shit. Ucieczka. Ostatni punkt. Bronić ostatniego punktu. O, shit, gdybym to wcześniej zdetonował, to może by wyszło. Okej. Okay. Pomutujmy wszystkich ludzi, bo mam na nich wywalone. Praktycznie nie patrzę, którzy są w moim teamie, a którzy nie. Praktycznie nie obchodzą mnie. E, mamy czterech scoutów, spoko, na pewno się uda. Mamy snajpera. Wezmę Pyro w takim razie, będę chronił może snajpera jakoś. Jeśli snajper to dobrze rozegra, to zabije medyków i, i, i grubego. No wiecie, z drugiej strony też nie zawsze się wygrywa. Nie zawsze się odnosi zwycięstwo, nie zawsze mamy najlepszy performance. No a nic z tego. Nie ma szans, moi drodzy. Nie wiem, może się obuduję inżynierem na ostatnim punkcie i coś postaram się robić. No, snajper widzę, że bardzo dużo tutaj robi. Fajnie się zlokował. No, widzę, no zaraz będzie bania. No, już jest bania, prawie że. O, ła. To ten snajper. Bo ja nie wiem, naprawdę. Okej, ustawmy działko. Jakoś fajnie. Może tutaj. To jest niezła pozycja na sentry. Zaraz nam zabiorą punkt. Zabrali punkt. Oczywiście nikt z mojej drużyny się tym nie zainteresuje. Nie no, ktoś tam walczy, ale oni zaraz nam tu wpadną. Okej, udało się. Ledwo, ale się udało. Okej, ktoś zabił medyka. Słyszałem taki puf. Bronimy tego w takim razie, moi drodzy. Okej, drużyna kontratakuje. Oni prawie wszyscy umarli. Ja na wszelki wypadek jednak obuduję się na ostatnim punkcie, bo czuję, że jak wrócą, to nas zniszczą. Okej, próbujemy odbić przedostatni punkt. W takim razie obuduję się na przedostatnim punkcie. Będę chronił po prostu. Ej, ej, nawet nieźle nam idzie, może będzie comeback. Spróbuję w takim razie przenieść się trochę dalej.
O, fuck, nie mam... Nie mam mojej broni.
Moving out.
W takim razie ustawię działeczko tutaj.
Heavy load coming through.
Okej.
The control point is being contested.
Albo i nie. Nie wiem, gdzie, gdzie ja mam ustawić działko, żeby było skuteczne.
Packing up.
Dobra, tutaj może być.
That was getting heavy.
A ja sam stanę sobie... Może na przykład tutaj, o.
Erecting a dispenser.
O shit, trzeba ratować działko. Okej, działko uratowane. Ładnie, jest jakaś asysta. Shit, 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 shit. Mają direct, direct hita. Co oznacza, że moje działko długo już nie wytrzyma. Jeśli nikt nie przyjdzie z pomocą.
How'd that plan turn out for you, dummy?
Shit, nie mam już ammo.
Sentry down!
Sh, fuck. No i padło mi działko, no. Muszę mieć bliżej ten dispenser. Ale dobra, nasza drużyna dzięki temu coś tam zrobiła.
Building a sentry.
Our control point is being captured.
Szybko trzeba rozbudować działko. Postawić je ponownie, bo oni już odbijają punkt. Widzicie, trzeba się starać, no.
Packing up.
Okej.
Go on, get.
Dobra, ja to jeszcze ugram, moi drodzy. Dajcie mi troszkę czasu.
Moving out.
Stawię to sobie tutaj, o.
That there wasn't getting any lighter.
Pyk. Wezmę jeszcze darmowe ammo. Okej, muszę uważać, żeby jakby co naprawiać działko. Będę miał je na oku. Plus jest taki, że bliżej nie podejdą, prawda? Tu mam obronę własną.
Sentry down!
No i nic z tego, moi drodzy, jak lecą rakiety dwóch stolców naraz, to co ja mogę?
Sentry going up.
Our control point is being captured.
I'm moving this.
O, fajnie, że oni padli w sześciu. No to e, klops, moi drodzy. To już jest raczej przegrana. Bardzo dobry e, spy, chociaż nie, on góruje na naszym leaderboardzie, to... Aha. Widzieliście w tym momencie refleks naszego medyka, Deki Gerdan. Bardzo dobry gracz. Tak czy owak, myślę, że cóż, ja dałem z siebie wszystko. No oni mieli bardzo dobry team zgrany. Fajnie nawet, fajne mają seciki. Ładnie są porobieni. Nikt nic nie rysował, wszyscy zrezygnowali. Coś pięknego, no cóż. Dostałem trzy y, brązowe medale, myślę, że i tak nieźle jak na mnie. E, dobra. Mm, może myślę, że jeden meczyk to ma... O właśnie, patrzcie, za ten mecz straciłem no jedną tam e, którąś mm, na, następnej ranki. E, tak czy owak, dzięki za oglądanie. Postaram się jutro wrzucić jeszcze jeden film z Team Fortressa. Tym razem mam nadzieję, że będzie trochę lepszy. E, chociaż myślę, że i tak mniej więcej pokazałem, jak, jak te rankedziki wyglądają, kiedy nie ma stres testów. No i mniej więcej taktyki jakieś tam porobiłem. No coś starałem się ugrać, nie udało się. Pff, zdarza się. No, tak więc dzięki za oglądanie, to było na tyle i być może jutro o tej samej porze e, pojawi się kolejny film, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.